7 faktów, których możecie nie wiedzieć o żelazie. Żelazo to minerał o niezwykle istotnym znaczeniu dla organizmu. Jego główną funkcją jest zdolność do wiązania cząsteczkowego tlenu, co umożliwia tworzenie hemoglobiny odpowiedzialnej za transport tlenu w czerwonych krwinkach. Żelazo przyswajamy z pożywieniem w dwóch formach. Hemowej, pochodzącej głównie z mięsa, podrobów i ryb, która cechuje się wysoką przyswajalnością na poziomie 20, a nawet 25%, oraz niehemowej, obecnej głównie w produktach roślinnych oraz żółtkach jaj, która wchłania się na poziomie około 5%. Dostarczanie odpowiedniej ilości żelaza z pożywieniem jest kluczowe dla utrzymania zdrowia i dobrej kondycji. Jego niedobory mogą prowadzić do anemii, osłabienia odporności, problemów z koncentracją, przewlekłego zmęczenia, a także poważnych chorób. Warto zatem poznać kilka niezbędnych i często nieoczywistych faktów o tym pierwiastku. Fakt pierwszy. Żelazo potrzebuje witaminy C, aby się wchłaniać. Wchłanianie żelaza, zwłaszcza tego pochodzenia roślinnego, jest silnie uzależnione od obecności witaminy C. Kwas askorbinowy redukuje żelazo do formy lepiej przyswajalnej przez organizm oraz zapobiega jego wiązaniu z inhibitorami wchłaniania. Dlatego, aby zwiększyć przyswajanie żelaza z diety, warto łączyć takie produkty jak szpinak, soczewica czy czerwona fasola z warzywami i owocami obfitującymi w witaminę C, takimi jak papryka, cytrusy czy kiwi. Fakt drugi. Kawa i herbata zaburza wchłanianie żelaza. Zawarte w kawie i czarnej herbacie polifenole wiążą żelazo, ograniczając jego przyswajalność. Aby zminimalizować ten efekt, zaleca się picie tych napojów co najmniej godzinę przed lub godzinę po posiłku. Poza tym produkty bogate w fityniany, obecne np. W pełnoziarnistych produktach zbożowych, orzechach i nasionach, mogą wiązać żelazo w przewodzie pokarmowym, co również ogranicza jego wchłanianie. Warto w takim przypadku stosować metody redukujące fityniany, np. namaczanie nasion czy fermentację ciasta chlebowego. Uważajcie też na leki zobojętniające kwas żołądkowy. Ich długotrwałe stosowanie zmniejsza dostępność żelaza, ponieważ niskie pH żołądka jest kluczowe dla przekształcenia żelaza w formę przyswajalną. Fakt trzeci. Witamina D jest sprzymierzeńcem żelaza. Badania sugerują, że witamina D wspiera produkcję białek zaangażowanych w transport i magazynowanie żelaza w organizmie. Jej niedobór może przyczyniać się do obniżenia poziomu hemoglobiny i zwiększenia ryzyka anemii. Fakt czwarty. Nadmiar wapnia w diecie może zaburzać wchłanianie żelaza. Wapń, choć niezbędny dla zdrowych kości i zębów, w nadmiarze może zakłócać wchłanianie żelaza w przewodzie pokarmowym. Dzieje się tak, gdy produkty bogate w wapń, takie jak mleko czy sery, są spożywane w tym samym czasie co produkty żelazowe. Aby unikać tego negatywnego efektu, zaleca się rozdzielenie spożywania tych składników. Fakt piąty. Żelazo jest potrzebne do prawidłowego funkcjonowania tarczycy.
Okazuje się, że żelazo odgrywa istotną rolę w zdrowiu tarczycy, wspierając syntezę jej hormonów. Jest niezbędny dla aktywności enzymu peroksydazy tarczycowej, który uczestniczy w produkcji hormonów tarczycowych. Niedobór żelaza może prowadzić do niedoczynności tarczycy oraz zaburzeń autoimmunologicznych, takich jak Hashimoto. Fakt szósty. Niedobór żelaza obniża libido. Żelazo ma także wpływ na zdrowie seksualne, szczególnie u kobiet. Niedobór tego pierwiastka prowadzący do anemii może obniżać libido, powodować zmniejszenie nawilżenia pochwy oraz wpływać na zaburzenie cyklu menstruacyjnego. Zmęczenie i osłabienie związane z niedoborem żelaza mogą dodatkowo obniżać jakość życia seksualnego. Fakt siódmy. Pasożyty zjadają nasze żelazo. Infekcje pasożytnicze, zwłaszcza w krajach rozwijających się, są jedną z najczęstszych przyczyn niedoborów żelaza. Na przykład tęgoryjec, pasożyt układu pokarmowego, przyczepia się do ściany jelita i odżywia krwią gospodarza. Powoduje to przewlekłe krwawienia w jelitach, co prowadzi do utraty żelaza i rozwoju anemii. Glizda ludzka uszkadza śluzówkę jelita i wywołuje przewlekłe stany zapalne, zaś Giardia lamblia zakłóca wchłanianie składników odżywczych, w tym także żelaza. Jeśli macie niedobory żelaza, znajdźcie przyczynę, wybierzcie najlepiej przyswajalną formę i suplementujcie rozsądnie. Aby nie przegapić podobnych nagrań, pamiętajcie o subskrypcji.